Towarzyszą nam poczty sztandarowe. Spocznij.
Światło Chrystusa.
Słowackiego, który mówił o słowiańskim papieżu. Ale bardzo ciekawe, wręcz prorocze okazały się słowa modlitwy napisanej w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Ostatnia zwrotka tej modlitwy brzmiała tak. Oto Maryjo, schodząc w serca głębie, błagam, słuchając tego, co mówi Duch Boży. Nowe papiestwo, jak dąb się rozłoży przy polskim dębie. Piękna modlitwa, która stała się rzeczywistością.
Czy jest ta dziewczynka? Jest. Proszę bardzo. Poczekaj, pan proszę. Nagroda specjalna i teraz wyróżnienia. Wyróżnienia otrzymało dwie osoby. Ja.
Modlić się Aniołem Pańskim w łączności z papieżem. Także głębiej patrząc, aby Słowo Boże, które czytamy, słuchamy, wydało w nas owoc. Więc my najpierw odmówimy Anioł Pański, modląc się za Ojca Świętego, który jest widzialną głową Kościoła. Jesteśmy tutaj z księdzem biskupem. Módlmy się też o pokój, módlmy się też za Białoruś, za Ukrainę.